Zanim zdążyłem dołączyć, świat już był podzielony. Trzy frakcje. Zieloni neutralni, niebiescy biedni, ale zdeterminowani i czerwoni. Czerwoni, którzy rządzili wszystkim. To właśnie wtedy zrozumiałem, że zaczęła się wojna.
Dobra, jak zwykle jestem spóźniony, kurde. Trzy dni, trzy dni. No tyle się jeszcze nigdy nie spóźniłem nawet do szkoły, kurde.
Zrobiłem sobie podstawowe tusy, ale co to kogo interesuje, przecież każdy to zna. Ale to, co na mnie czekało po wyjściu z kopalni, tego się nie spodziewałem.
Ło, co jest?
Kolego, jesteś na nas...
Co ty to robisz?
Co?
Jesteś, jesteś na naszym terenie, rozumiesz?
Tak, nie mylicie się. To jest drużyna czerwonych, która chciała porwać bezbronnego mnie.
Ale co, jak w waszym terenie niby? Co, to, co wam chodzi?
Dobra, dajesz sześćdziesiąt cztery diamenty, albo idziesz do lochów.
E, jakie diamenty z terenie? Nie mam żadnych diamentów.
Kuba, Kuba, chodź.
Nigdzie z wami nie idę.
Dobra, chłopaki, do lochów, łapcie go do lochów.
Dawajcie go.
No i tak zaczęła się nasza pierwsza ucieczka przed drużyną czerwonych.
Kurde. I co tu się odwala?
Dawaj szybko, muruję, muruję, muruję.
Co tu się stary odwala w ogóle? Powiedz mi, ej.
Chodź w karczmie.
Pieprze. Co to jest?
E, co wy tutaj robicie? Czemu wchodzicie mi za plecze?
E, nieważne.
Shift, shift.
Co jest? O, idą tu, idą tu. Pieprze, to jest.
Halo, co tu się dzieje?
Witaj.
E,
Widziałeś może takich niebieskich typów, kolego?
nie, nikogo nie widziałem.
Ej, są tam.
Na pewno?
E, ta, na pewno, na pewno.
Jak będziesz...
Wiesz, co się stanie, jak nam nie powiesz?
Ej, to, to nie ma.
E, no ale mówię prawdę, ich tutaj nie było nikogo.
Dobra, ale jak będziesz kogokolwiek widział, nam mówisz, dobra?
Dobra.
Masz powiedzieć.
Lepiej uważaj,
Chodźcie.
Chodzą tu, chodzą.
Wiadomo.
I wyszli, wyszli.
Dobra, ich też nie ma.
Dobra.
Y, dzięki.
Dzięki.
Dobra, albo teraz coś kupujecie i jecie, albo wyjazd.
Ja nic nie jem, a ty?
Ja też nie. Nie jestem
Nie.
No to...
głodny.
No to spadamy,
Wynocha.
Dobra.
dobra, siema.
No, na razie.
Dobra, co tu się w ogóle odwala?
Jest stary, wszystko ci opowiem w drodze.
To był grzybek zielony, ale jego poznacie później. A my teraz ruszyliśmy w drogę do bazy niebieskich.
Dobra, jesteśmy już koło wioski, chodź.
No widzę.
Wszystko ci opowiem obo- przy ognisku.
Spoko, spoko, nie...
No jak, jak widzisz, trochę biednie u nas, mało ludzi, ale to wszystko ci opowiemy.
No widzę. Keson, co ty robisz?
A, siemano stary, no to, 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 no, żyję sobie, nie? Wiesz, no. Z Pixim tutaj, wiesz, prowadzimy swoje życie.
No dobra, ale co, czemu wy tak macie biedni, a tamci niby netherite'owi są, ci czerwoni?
A, masz takiego jakiś problem?
Nie, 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 stary, żadnego problemu, po prostu pytam, nie?
No, mam taką nadzieję.
No to o co chodzi?
No posłuchaj, no, czerwoni co, czerwoni? Chcą mieć wszystko. Chcą mieć władzę, chcą mieć panie, piękne panie, zderzacze, tablica rejestracyjna, <laughs> wszystko. Wszystko tylko chcą. Te dziew... po prostu są wszystkie ich. One nie chcą takich biedaków jak my, tylko tych bogatych.
Czyli Kesona już poznaliście i wiecie jak pierda. W skrócie opowiedział mi o zaistniałej sytuacji, o tym, co robią czerwoni z całym serwerem. Postanowiliśmy wziąć sprawę w swoje ręce i coś w końcu z tym zrobić.
Wszyscy mają świnie, marchewki.
Dobra, ale to... Dobra, ale wy też macie marchewki, ale to nie o to chodzi, stary.
Wszystko.
Czemu oni mają takie temy i czemu oni tereny ustalają w ogóle? Co to ma znaczyć?
Wszystko się pozmieniało od tego czasu. Mówię ci po prostu. Najlepsze kowale, zbroje, miecze. Wszystko. Wszystko, co jest tylko możliwe. Oni chcą władać nad wszystkimi. Jakieś swoje królestwo wymyślili. Tylko że te królestwo panuje na całym tym świecie. I każdy jest pod nimi.
A ta karczma, co byliśmy w niej? Ten zielony grzybek? Co z nimi? Co z tymi zielonymi?
No, to co? No, są neutralni. Chcą pokoju ze wszystkimi. No i tak w sumie to nie chcą z niko- nikim wojny.
A to czemu czerwoni się ich nie czepiają, tylko was?
Mimo to, że wiesz, czer- czerwoni by mogli zro- zrobić z, z ich karczmą co chcą. To mimo wszystko tak samo chcą żyć z nimi dobrze, bo no wiesz, oni mają te swoje wszystkie zwierzęta, te całe swoje jedzenie potem tej karczmie. No po prostu stare tak samo są jakoś ułożeni w tym świecie, rozumiem?
No dobra, ale...
To coś, co nie muszą oni robić, oni zieloni,
ale... Dobra, dobra, wiem, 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 spoko. Ale czemu wam nie pomogą?
oni nie będą nic robić za darmo, a my też nie mamy, wiesz, dużo.
To, to czemu... A rozmawialiście w ogóle z nimi?
No, jakieś były rozmowy prowadzone między nimi, ale do niczego końcowo nie doszło.
To może ja bym coś z nimi pogadał. Tylko wiecie, gdzie w ogóle ich wioska jest?
No tak, no to tam za, tam za rogiem, e, z parę kilometrów.
No to dobra, to może pójdziemy tam?
No to dobra, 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 możemy pójść. Tak.
Dobra, no, tylko najpierw się uzbroimy, żebyś nie był taki bezbronny.
O, dobra, dobra, super. Ej, no dzięki.
Nie ma za co, no trochę biednie, ale ważne, że jest.
Nie, nie, spoko, spoko. Ważne, że jest, dokładnie. Dobra, no to co, idziemy? Prowadzicie?
Możemy iść.
Prowadź, Kesan.
Prowadź, Keson.
I tak więc udało mi się dołączyć do drużyny niebieskiej. Nie czekając ani chwili dłużej, ruszyliśmy do drużyny zielonej.
Tutaj, tutaj? O, dobra, widzę. Wejście chyba jest.
Tutaj przez bramę, tak.
Okej. Po prostu wchodzimy.
No tak, no a co mamy czekać?
To już zieloni.
Kurde.
O.
Ej, co wy tu robicie?
No cześć. No.
O.
O, ciebie w karczmie widziałem, koleś. Ty tam barmanem chyba jesteś. Dobra, nieważne. W każdym razie, słuchajcie, wiecie, jak wygląda sytuacja na naszym S M P. Cały czas czerwoni dominują, dyktatura jest. Czemu by po prostu nie, nie połączyć sił na przykład i nie zaatakować ich po prostu? Co wy na to?
No, my nie chcemy konfliktów, my jesteśmy pokojowi, nie?
Dobra, a nie wiem, może my sobie poradzimy na spokojnie, jesteśmy całkiem ogarnięci, więc może dacie nam jakieś, nie wiem, netherite w kredyt albo coś.
Nie, nie ma opcji na netherite.
No, czemu nie?
No kurde, weźcie, zlitujcie się. Potrzebujemy tego naprawdę, bo jest tragedia.
Nawet jak nie chcecie nam pomóc, chcemy po prostu zakończyć tą całą dyktaturę, żeby każdy miał równe prawa.
No właśnie.
No właśnie.
Hmm.
No proszę, prosimy, prosimy.
Możemy jako tako pomóc. Możemy dać coś, nie?
No, no to dajcie, dajcie.
Co macie ciekawego?
Dobra, to w takim razie dam ci coś, co mogę ci maksymalnie dać. Proszę.
A, no dobra, dzięki.
No a ja, a ja ci dam taki fajny wybuchowy blok, mi się spodoba.
A,
No to już ciekawiej, dobra.
T N T chyba każdy zna i wiecie, co z tym możemy zrobić. Nie czekaliśmy długo i postanowiliśmy to wykorzystać.
Co wy na to, żeby może... Wiecie, gdzie są czerwoni w ogóle?
no, no wiemy, ale trzeba pokonać górę i lasy, żeby tam się dostać.
No nie, może po prostu wpadniemy tam z tym T N T i wysadzimy ich.
Łatwa podróż to nie jest, nie?
Dobra, no to po prostu pójdziemy i może tam coś im tego. To wracamy jeszcze do nas, ale najlepiej, żeby to było w nocy, bo w nocy wiecie, będzie najmniej nas widać.
Dobra, tylko jeszcze muszę wiedzieć moją mamę.
To dobra, zobaczymy twoją mamę spokojnie, wrócimy stamtąd.
Dobra, dobra.
To może prowadzicie albo coś? Ej, stop, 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 przecież dźwigni jeszcze nie mamy, ani niczego, żeby to go odpalić. Flint, zapala, zapalarka, nie wiem.
A.
Kesu miał zrobić dźwignię, ale jak zwykle zapomniał.
Macie te guziki? No, nie zrobiliście guzików?
Ej, Fiksu, Fiksu, masz to?
Nie, nie mam guzików.
Wy bałwany, jak mogliście guzików nie zrobić, zapomnieć o tym?
O kurde! Ej, wracamy, wracamy, wracamy!
Tu jest drzewo, tu jest drzewo, stój Keson.
Czemu guzików nie zrobiłeś?
No dobra, ale to żeby nas nie
Matko Boska.
Wy, mieliście, wy mieliście guziki zrobić, no rób to,
widzieli.
Mam, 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 dobra.
wpinaj to drzewo.
No zapomnieliśmy, kurde, no.
No ja pieprzę, dobra, szybko, rób te guziki i wchodzimy tam.
Czemu ty nie zrobiłeś?
No bo ty, ty, ty powiedziałeś,
No mieliście wy zrobić.
Miałeś
To
że to nasz
zrobić.
Keson miał zrobić.
plan. Nie, to nie ja miałem zrobić, to on miał zrobić.
Dokładnie, Keson miał zrobić.
No ty miałeś zrobić.
Nie, to nie ja miałem zrobić.
Macie guziki.
Aha, i teraz wszystko moja wina, zaraz stąd idę. Idę do, idę do domu.
Dobra, cicho, cicho, cicho. Są tam chyba, cicho.
Pod, pod, podpłyniemy pod wodą, pod wodą, zanurkujmy.
Macie, macie łódki, macie łódki?
Tu pod... Mam, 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 mam.
Podpływałem wodą, podpływałem wodą?
Z tyłu podstawimy T N T, wybuchniemy i zaczniemy uciekać.
Ej, bo chyba was widzą. Bardziej do prawej, bardziej do prawej, chodźcie. Od razu łódki, od razu łódki. Macie łódki?
Mam, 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 mam.
Dobra, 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 dobra.
Masz keson? Masz keson?
Stójcie, stójcie, stójcie. Za, podłóżcie te T N T, podłóżcie te T N T. Ja, po, ja podstawię redstone, podstawię redstone, dobra? Masz guzik?
Już, tak, tak.
Czekaj, czekaj, stój, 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 stój.
Łódki, łódki, łódki.
Gotowi, gotowi. Już, walimy to?
Łódka, łódka.
Łódkę macie? Łódkę macie? Dobra. Odpalamy, odpalamy, odpalamy.
Tak, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Leci. Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
To chodźcie szybko, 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 szybko.
No i tutaj nie wszystko niestety poszło po naszej myśli.
Spadamy, spadamy.
Wybiegajcie szybko.
Płyń, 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 gonią nas, gonią nas, płyń, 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 płyń. Perełkę z nami rzuca, perełkę rzucił z nami.
Ej, to jest!
Uciekaj, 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 szybko, uciekaj.
Ej, Fiksu!
Fiksu, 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 ej. To jest, to jest, stary, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Gonią nas, gonią nas.
Ja się kręcę.
Gonią nas, gonią nas, oni mają wind charge, co jest? Perełkę z nami rzucił, patrz.
Ja pieprzę, Fixa łapią.
Ale uć, kurde, Fiksu, czemu on nie płynie? Szybciej, pój, macie krew.
To jest tym Fixem, to jest tym Fixem. Czekajmy, czekajmy, czekajmy na niego. Chodź, wybiegamy, wybiegamy tu.
No i na szczęście udało nam się uciec. Ledwo uszliśmy życiem, ale udało się. Stwierdziliśmy, że to najwyższa pora, żeby po prostu odpocząć i poświętować.
Dawaj, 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 no w końcu.
No, tylko nie woda.
No nie woda.
Dawaj, dawaj.
Piona.
Nie bij mnie.
Dobra, uspokój się.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze jeszcze.
Dobra, to było tylko piona, Kelson, weź.
Dla ciebie też?
Dawaj jedno, dawaj jedno jeszcze.
Nie świruj, nie świruj.
Proszę.
Zapodaj jeszcze jeden, zapodaj jeszcze jeden.
Dobrze, proszę się ustawić w kolejce.
Dawaj, dawaj,
No jest cały czas.
Raz.
zapodaj.
Wziąłeś.
Raz.
Moje, moje.
Dwa.
Dawaj, dawaj.
Trzy.
Oddawaj.
No masz, trzymaj.
Barman kolejna! Barman!
O, jest moje.
Barman!
Tego?
E, nie jest nieważne, proszę.
O!
E.
No.
O, dzień dobry.
E,
Um.
Powiedz mi, panie Grz- Zielony,
Halo, co wy tu robicie? Ej, proszę wyjść stąd, to nie jest wasz teren.
czemu ty sprzedałeś nas?
Co jest, co się tu dzieje?
e, o, o co chodzi? Ja, e, ale jak sprzedałem?
Nie chcecie tworzyć nowych problemów, także...
Da, dałeś im T N T?
J C P, J C P.
E, jakie T N T?
O czym wy rozmawiacie?
Pieprzamy to.
Nie, chyba, chyba, chyba nie.
Ale jakby odsuńcie się.
Pieprzamy?
Nie chcecie tworzyć problemów, jesteście na nie swojej strefie,
Chłopaki, uciekamy, chodźcie.
Pieprzamy stąd?
także możecie wyjść. Trzy kroki do tyłu i obrót i out, proszę.
Chodź.
O, co się dzieje? Ej!
Chodźcie, chodźcie!
Uciekajcie! Uciekajcie!
O nie, o nie, o nie, o nie!
Co ty robisz?
Kurde, gonią mnie, gonią mnie, gonią mnie. Ja pieprzę. Gonią mnie czerwony, ja padnę jeszcze od niego.
Wracaj tutaj.
Spieprzaj ode mnie, spieprzaj! Ej, ej, co Majkę? Dobra, zatrzymałem go chyba na chwilę. Kurde, Malkę, Malkę, co jest?
Wracaj tutaj, nie uciekaj.
Zostaw go.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Może byś się zmierzył z kimś lepszym, co?
Ja pieprzę, nie ucieknę mu.
Który ma szansę.
To on...
Weź go, weź go ode mnie, weź go ode mnie!
To on zaszedł nam za skórę, nie ty.
Ale po co zabijać bezbronnych ludzi? Widzicie, że to?
Ja pieprzę, co jest?
Nie, no naprawdę, proszę cię. Otwórz mu, bo inaczej dla ciebie to skończę.
Ej, ej, ej!
Uważaj! Uciekaj, uciekaj. Nie, nie wodę. Nie, w drugą stronę, w drugą stronę.
Kurde, kurde, zaraz padnę. O kurde, o kurde.
Pomóc ci, a ta elka jest potrzebna? Może coś takiego No? Może utworzysz?
No nie.
Dobra, chodź, mam cię.
Mam cię.
Pieprzaj. O nie, o nie, o nie.
Czekaj, dobra, dobra. Weź go, weź go, weź go. Zostaw go.
Bierz go, bierz go ode mnie.
W drugą stronę, nie w tą, nie w tą. W prawo, w prawo. Nie w tą. Jeśli chcesz przeżyć, to
Wróć tutaj.
Pieprzaj ode mnie, daj mi spokój. Ja pieprzę, weźcie go, weźcie go ode mnie.
w lewo. Do lewej, do lewej.
Nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę, nie mogę, nie mogę tutaj paść.
Odciągnę go.
Dobra, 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 ucieknę, ucieknę. Chyba go zgubiłem. Ciekawe z chłopakami, czy żyją? Oj.
Długo nie musiałem się zastanawiać, bo gdy uciekłem, spotkałem ich nieopodal.
Ej, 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 ej!
Pierdolę, jakie to było chore!
Fixu, Kason, żyjecie? Ej, co jest?
Ale żyjemy. Widziałeś, co tam się stało w ogóle, jak oni tam wparowali nagle?
Ej, stary, myślałem, że po nas, nie? Dobrze, że, się to, dobrze, że tam jakieś przejście było
Cię kręcę.
Tak myślałem, no.
z tyłu i uciekliśmy.
Gościu mi prawie odciął głowę! Przez siebie!
No a mi co myślisz?
Ty kazałeś pójść do karczmy!
Ale mnie czerwony gonił, nie, to był jego pomysł.
Tylko pomysł.
Posłuchaj, jak zginę i nie pogadam z mamą, to wiesz co będzie.
Ej, to...
Nie, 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 spokojnie, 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 będzie dobrze.
Trafisz do piekła.
Słuchajcie, moja propozycja to jest to, jak się spotkaliśmy, wszyscy żyją, e, obok są zieloni, tam chyba gdzieś albo tam.
Dobra.
Pójdźmy po prostu i przestaniesz pić w końcu.
Ha, nie będzie na później, tylko będzie teraz!
Ten, ten, ten już chla.
Ach, co za gość.
Ten już chla.
Dobra, e, to co, idziemy do nich ogarnąć sytuację? O, są, dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Są zieloni.
Przecież musimy mieć jedzenie. Szybko róbmy jakąś...
Dobra, ej, siema.
Ej!
Siema zieloni.
E,
Co wy tu
Ej,
siema.
robicie?
dobra, co to w ogóle było?
<laughs> Jakby się to znaleźliście.
No, przyszliśmy, po prostu uciekliśmy od karczmy,
No, czy...
A, no właśnie.
myśleliśmy, że was tu nie będzie. Yy, nieważne, dobra, cze- czemu oni w ogóle tam byli?
Co to miało znaczyć?
Czemu, co? No, biliście się z czerwonymi niedawno.
A, dobra, sorry, jeszcze...
Cały
Jeszcze mnie dobra.
A skąd oni wiedzieli w ogóle o T N T, ha?
tydzień temu. No, nie wiem, no przecież my nie powiedzieliśmy im czerwony, spokojnie.
Trzeba po karczmie.
No właśnie, jesteśmy tacy głupi.
No skąd mieliśmy im powiedzieć?
<laughs> No skąd właśnie co byśmy im powiedzieć?
Jakby w sensie, kurde.
Co ty?
<laughs> Po co?
Aha. Coś mnie, coś, coś mnie chwieje wzrok.
Dobra, ważniejsze pytanie.
Coś mnie... Za dużo wypiliśmy wczoraj.
Dobra, powiedzcie mi lepiej, co wy na to w ogóle, no bo nie wiem, wparowali wam do karczmy, zniszczyli wam wszystko i co, wy tak chcecie to zostawić dalej? Dalej chcecie być neutralni?
O?
Panie... Panie, co ja ci powiem? Oczywiście, że nie. Trzeba coś z tym zrobić. Dobrze, że przyjrzeliśmy na oczy. W sumie nie wiem, czy to przez tą wczorajszą imprezę, czy... No, <clears throat> nie wiem. Ale wiecie co? Jak tak tego nie mogę zostawić.
No i przynajmniej jeden. A wy co, chłopaki, na to? No chyba spoko, nie?
Wiecie co?
Um,
Powinniście się zgodzić ze mną. Mimo że jesteśmy zielonymi, walczymy o prawa, tak jakby wszystko fajnie, ale widzę, że coś tutaj...
um, nie. E, Rive?
No, no.
Nie, my w ogóle nie jesteśmy chętni.
No, co ty gadasz? Przecież...
Nie, my nie.
Niszczyli wam karczmę.
Chłopie, ty się dobrze czujesz?
Ja, ja się, ja się, ja się do was nie przyznaję.
Się dobrze czujesz? Oni dosłownie wparowali wam do karczmy, mogli was dosłownie zabić, a ty dalej nie chcesz nam pomóc?
Dobra, no nie, nie, nie bijcie się może.
Ja się, ja się do was nie przyznaję, mimo że tutaj...
No debile.
Nie wiem, no bez kitu.
A oni, oni są, oni są dosłownie jacyś dziwni, oni mogli dosłownie zginąć, a dalej nie chcą nam pomóc tymi czerwonymi.
No, trochę chore
Dobra, ja powiem teraz.
E,
gówno według mnie.
Oni po prostu lubią mieć
dobra, wiecie co?
Dalej wchodzą takimi
E,
kogoś silne w buzi.
ludkami.
jakby ja się do nich nie przyznaję.
No.
E, nie wiem, czy można zmienić kolor e, narodu. Z chęcią bym przeszedł do was, bo nie patrzcie tak na mnie, no serio, wy nie wiecie, z czym się wiąże zielony, tak? Ja nie chcę być z wami, skoro nie wiecie, co to oznacza. No co, nie macie co powiedzieć, no właśnie tak myślałem.
Jedźmy już po prostu.
Kurde, ten grzyb jest jakiś dziwny z tych zielonych, szczerze.
O ja pierdolę.
No to postawimy taką karczmę, jak już obalimy tą dyktaturę.
Patrzeć jeszcze raz.
<laughs> A na razie trzeba się tym zająć, nie?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. A na razie,
Jest on.
Co wy robicie?
Co ty na, co ty na to?
na razie musimy poskromić czerwonych po prostu.
Na co?
Postawimy taką karczmę, jak tą dyktaturę obalimy.
O, dobra, dobra, ja będę szefem.
Jaką karmę, lepiej. Kasyno.
No dobra, spoko.
No, a kto doleciał?
To, to był czerwony, ej.
I dwa, a to, to był czerwony.
Ej, ej, do zielonych poleciał!
On...
No i to było dziwne. Stwierdziliśmy, że nie możemy próżnować i po prostu całą noc grindowaliśmy.
Yeah, I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm cash.
Następnego dnia spacer. Niby nic, ale coś tam się wydarzyło.
Mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Dobra, łapie mnie. Okej.
Ej, chodź tu.
Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj!
Przerwałeś mi właśnie mój lot. Teraz zginiesz. Wracaj tutaj. Co ty próbujesz?
Spieprzaj! Gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? Mam nadzieję, że dobrze idę. Proszę mnie złapał, proszę mnie złapał, proszę mnie złapał tylko. Gdzie to było, gdzie to było tutaj? O! Dobra, kto wie?
No chodź tutaj, chodź tutaj.
Weź go!
Weź go, śmieciu! No!
Co jest, co jest? Nie, ej, nie.
Dawaj, dripaj, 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 dripaj.
Ej, zostawcie mnie, zostawcie mnie, nie, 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 nie.
Dawaj, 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 on doda, on doda, on doda, on doda.
Nie, nie, nie.
Nice.
Dawaj go, dawaj go!
Patrz, jest, zajebiście, zajebiście, patrz, patrz!
Z tego oponenta udało się uzyskać Mace'a, który jest tylko jeden dostępny na cały serwer. W końcu stwierdziliśmy, że trzeba zakończyć tą wojnę.
Dobra, o, mam ich bazę, dobra. A coś tu pusto. Dobra, nie wiem, co tam się dzieje, ale totalnie pusto. Nikogo nie ma. To bardzo dziwne.
No.
Dobra, jest totalnie pusto, nikogo tam nie ma.
Serio?
No totalnie, idziemy tam.
Dobra, to chodźcie.
Pieprzymy im cały skarb, dawajcie. Dobra, chyba to jest nasz czas, nasz czas na obalenie tej dyktatury. Jeszcze domek nieodbudowany w ogóle, super.
Serio, tu nikogo nie ma.
Nie ma, pusto jest totalnie. No to co, wchodzimy do środka, nie? Keson, nie?
No, no wchodzimy, no.
A, no tak, tak.
Ale to żadnego skarbu by nie było? Dziwne, kurde.
No nie wiem, może, może to jest w tym po prostu.
Total, totalna pustka, totalna pustka.
Chodźcie, po prostu się wkopujemy. Macie wodę, macie wodę.
Kurde, prawie padłem. Wow!
Nie padaj, ty. Jest tu coś.
Co jest?
Ale tu nikogo nie ma.
Ja cię...
Ej, dobra, do, skopujemy to?
Czemu to jest tak pusto, kurde?
Jak ich tu nie ma?
No chyba trzeba brać, a tego seta spalić najlepiej.
Ej, czerwoni są, czerwoni są, czerwoni są.
Ej, co jest, co jest, co jest?
Chłopaki!
Rzucajcie potki, rzucajcie potki.
Ja pieprzę, co jest?
Wbijajcie się w nich, wbijajcie się.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj!
Wy tego nie wygracie, czerwoni.
Wygramy, wygramy. Gada, gada, gadać głupoty.
Przepieprzysz to! Ty siusiaku.
Rozwalamy was, niebiescy.
Co ty, szmatławco?
A, na pewno.
O, totem, totem, totem!
Idę ci pomóc.
Proszę, tylko ja nie padł teraz. Ona, ona ma fokusa, ona padnie, ona padnie. Kurde, mam dwóch, mam dwóch na sobie.
Boruwa.
Teraz sobie koksy, żeby było bezpieczniej.
Dawaj z elytrą ziomka, dawaj z elytrą ziomka.
Pa, pa, pa.
Mam.
Ej,
Dawaj.
Ej, pomóżcie, pomóżcie!
zostawcie go, zostawcie go. Bo ten J C P na ich.
O, zielony jest, co jest?
Dawajcie go!
Dawajcie O C B.
Pomagam ci!
Dawajcie O C B.
Dawajcie tego zielonego Shreka!
Czerwoni, wy się możecie poddać po prostu.
A jak to się, jak to się, jak to się robi tym mazem?
Jeden padł, jeden padł.
Pomocy!
Pomagam, pomagam.
Daj.
Dobra, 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 dobra.
Bo to to jest po bani znaczy się.
Totem, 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 totem!
Dead, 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 kolejny, dead, kolejny.
Jeden, jeszcze jeden, jeden.
Sewele, walcie Sewele.
Pomagam ci, kurczę, wywalamy z nimi!
Padaj, gościu, padasz!
Dawaj tutaj, dawaj, dawaj!
Sam padasz, daj mi spokój, gruby!
Dobra, rozwalam cię, Badzie.
Koniec twojej dyktatury, gruby.
Nie może mnie kopnąć.
Teraz buzi!
No nie!
Boruwy
Padasz, siusiaku,
Co
totem, boruwy totem!
padasz! Koniec twojej dyktatury, koleś.
to ma być? Co, co to ma być?
Najgorszy twój sen, teraz buzi!
Nie. Zginę.
Nice, nice. Boruwa nie ma butów, Boruwa nie ma butów.
Boruwa pada!
Dead, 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 dead.
Nice! Nice!
Wyciągnijcie mnie stąd!
Dawajcie!
O Jezu, zginę, ginę.
Dawajcie na serwera!
Totem, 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 totem!
Nice!
Nice!
Nice, kolejny! Dostał.
Dobra, ostatni, ostatni, dawajcie go!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Chodź w niego, wchodź w niego, wchodź w niego.
Budujcie coś tam!
Koksa wam zrobiłem, wal go, wal go, wal go, wal go.
O!
Nice!
Nice! Nice!
Jest!
Gratulacje, no udało wam się, kłaniam się ponad nisko, ale no niestety aktualnie jestem na Hawajach, jak widzicie, więc mieliście po prostu farta, ale jakbym was tutaj na spokojnie po kolei każdego wyrwał, to nie mielibyście tyle szczęścia. Ale jeszcze raz gratulacje.